Skąd się bierze pana pasja do śpiewania?
Moja pasja od zawsze, w sumie od, od małego chłopaka. Kiedy miałem cztery pięć lat, to już sobie podśpiewywałem w domu przed telewizorem, mówiąc rodzicom, że umiem lepiej niż w telewizji. I zawsze chciałem być w związku z tym, że i mama jest bardzo umuzykalniona i moja babcia pięknie śpiewała, ojciec jest aktorem. Zawsze chciałem coś robić w branży artystycznej. W związku z tym to śpiewanie nie jest przypadkiem, tylko jest konsekwencją chyba całego życia mojego lubienia muzyki i wszystkiego, co jest związane w ogóle ze sceną, ze estradą.
Czy to prawda, że chciał pan śpiewać w zespole Miry Zimińskiej?
Tak, chciałem być w Mazowszu, gdybym się nie dostał do szkoły teatralnej. Złożyłem papiery do trzech w sumie uczelni, bo na Wydział Wokalno-Aktorski we Wrocławskiej Wyższej Szkole Muzycznej, do Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie na Wydział Aktorski i do studium pedagogicznego w Opolu, gdyby, no oczywiście ratowałem się przed wojskiem, nie chciałem, gdyby cokolwiek się nie udało, żeby zdać egzaminy chociaż w tym Opolu do tego studia. Natomiast przed tymi wszystkimi uczelnianymi bojami pojechałem do Mazowsza też na wszelki wypadek, aczkolwiek Zimińska będzie dla mnie bardzo przychylna w trakcie egzaminów, ponieważ koncerty, które grałem z Rachoniem i z Debichem jeszcze w czasach Opola, Zielonej Góry i, i Sopotu, były koncertami, w których uczestniczyły też Mazowsza. To były takie różne składanki, zbieranki. I Zimińska wtedy mnie przyuważyła z taką dziewczynką Małgosią Warchoł, która też startowała wtedy w tych młodzieżowych festiwalach. No ale okazałem się po pierwsze za szczupły, za drobnej konstrukcji. Tam praca w Mazowszu jest bardzo ciężka. I ona powiedziała mi, że jeżeli nie dostanę się do szkoły teatralnej, a utyję przez wakacje, to wtedy mnie po wakacjach przyjmie. Zresztą do dziś to wspominamy, jak się widzimy.
Którą szkołę teatralną pan kończył?
Warszawską.
W tej chwili mm, śpiewa pan przede wszystkim, ale wcześniej zajmował się typowym zawodem aktorskim, to znaczy grał pan w filmach, w teatrze. Czy nie żałuje pan decyzji rezygnacji z tego typowego zawodu?
Nigdy nie zrezygnowałem z aktorstwa. W trakcie śpiewania zagrałem w kilku filmach, zagrałem w teatrze telewizji, zagrałem w teatrze stacjonarnym, zagrałem gościnnie. Nie, nie jestem, cały czas jestem aktorem. Głównie nazywam się Michał Bajor i to jest najważniejsze. I robię to, co mi po prostu w duszy artystycznie gra. To, że piosenka bardziej jest znana publiczności w Polsce, wynika z tego, że jednak do Warszawy nie przyjeżdża pozostałe trzydzieści kilka milionów Polaków, żeby oglądać teatry stacjonarne. Do kina na polskie filmy też nie wszyscy chodzą, w telewizji również nie wszyscy oglądają. Teraz mamy ogromną możliwość wyboru, po kilkanaście kanałów w każdym mieście satelitarnych i prywatnych i polskich stacji. W związku z tym ja wciąż aktorem się czuję, grać zresztą będę, bo zamierzam. I z niczego nie zrezygnowałem, nigdy nie rezygnowałem z niczego. Po prostu jestem Michałem Bajorem, który sobie raz śpiewa, raz gra, teraz dłużej akurat śpiewa. Taka jest akurat moja decyzja na ten czas.
Jeśli chodzi o grę, to co przynosiło panu większą satysfakcję, film czy teatr?
Film, film, absolutnie film, dlatego że ja, będąc spod znaku bliźniąt, nie znoszę stagnacji i nie lubię powtórzeń. Ciągle szukam czegoś nowego. Teatr interesujący był dla mnie tylko w fazie prób. Natomiast potem już zagrać trzydzieści, pięćdziesiąt, sto takich samych zdań, takich samych spektakli, dla mnie to jest bardzo męczące. To oczywiście są herezje, bo aktorzy raczej kochają bardziej teatr niż kino. Natomiast w kinie ciągle się coś dzieje, nakręci się kawałek sceny, ona jest potem puszczona albo jest wycięta, potem się ją powtarza, potem są dokrętki. I ciągle to jest coś nowego, więc ja wolałem kino od teatru. W tej chwili, po tych kilku latach śpiewania, wracam do teatru, ale myślę, że i kino znajdzie w moim życiu zawodowym też swoje miejsce, ale dopiero w przyszłym sezonie.
Piosenkę, którą pan śpiewa, określa się mianem piosenki aktorskiej. Czym jest dla pana piosenka aktorska?
Nie wiem, czy aktorskiej, może bardziej literackiej. Tutaj jest zbitka muzyki ze słowami, nie tak jak na ogół w piosenkach rozrywkowych, że jest to albo czasami wyłącznie muzyka, albo czasami tylko słowa, albo od sasa do lasa, albo jest to po prostu o niczym. Tylko jest to, powiedzmy sobie, bardziej ambitniejszy tekst, z bardziej, może nie wiem, czy nazwać ambitną muzyką, czy z mniej komercyjną muzyką. I nigdy nie klasyfikowałem tych piosenek, które śpiewałem jako aktorskich czy rozrywkowych. Ja uważam, że mój repertuar, który śpiewam w tej chwili szczególnie, jest na tyle różnorodny, że tam są miejsca i na piosenki bardzo dramatyczne, i na piosenki bardziej te nazwane, nazywane literackimi, aktorskimi, ale i na piosenki, które są troszkę bardziej muzyczne, melodyjne.